Siema!
Siemy!
Zaczynamy nową gierkę. Na Na napadzie.
Napadzie. No.
20 subów. Wbijamy 20 subów. Będzie specjal. To się źle miało chyba. To ty ustawiłeś.
Ty to ustawiałeś.
A no w sumie. Ej, bo ja potem wysoko to robię sobie czemu?
Patrz to teraz. Rozwalamy i mamy pomocników. Patrz to teraz. Widzisz, czemu ją wybrałem? I on leczy, widzisz? On dopiero, bo... Patrz to! W sekundę!
XD.
Temu chciałem wziąć starę.
Teraz ja wybieram tryb.
Dobra. Chłopie! Czekaj, star dropy pierwsze.
Wow!
Bardzo rzadki. Znowu. A spray.
Mityczny miałem.
A.
Ja mam farta, chłopie, do mitycznych.
Chłopie, patrz, ile mam hajsu.
No trochę dużo masz.
A ja wiesz, na co zbieram?
Jezu.
Wiesz na co?
Na co?
Na ulepszenie Tary.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czy ty Serbula wziąłeś? Ale jak ja mam ulta, to jestem niszczycielem.
Na serio?
Tak.
Dobra.
Ja mam ulta.
Zostawcie łapkę w górę i subika, tak? I napiszcie komentarz, co mam następnego nagrać.
Tak. Chłopie, bo oni nam rozwalają szybciej, szybciej.
Oni mają bula tutaj. O, teraz mają
Czy my to nadrobimy? Nie.
Nadrobimy.
Nie. Ty, ale w ogóle by to w chwilę zrobili. Zauważyłeś?
No. No i pod następnym odcinku to wy wybieracie, co mamy nagrać. Macie propozycję Minecraft, Roblox czy Brawl Stars. Wybierajcie. Co myślisz, co oni wybierają?
Nie wiem.
Dobra, to od was zależy. Tak?
Mm.
Ja nie wiem, tam chodzić.
To oni mają Hulka. Wiesz, o którego Hulka mi chodzi?
O Franka?
Tak.
Jupie, wiesz, ile Wiesz, ile sejfowi zadałem?
Chwilę. Ile?
Zgadnij.
2000?
4, prawie 5 tysięcy zadaje Bulowi. Ból zadaje ogrom chyba, wiesz?
A wiesz, ile ja?
Ile? Ile?
Z 400 tysięcy chyba.
Ile masz?
No 9.
Dobra, to jeszcze ile wytrzymiesz?
Tylko ja też wszystko już zmienię.
Ja potrzebuję taką postać, która na start umie niszczyć. A masz jakiegoś gadżeta, który może niszczyć ściany?
Gadżeta, że niszczyć ściany.
O, dobra, mam. A chłopie mam, wiesz co mam?
Co?
Już ja potrzebuję, wiesz czemu?
Czekaj, ja sobie biorę.
Ja mam łatwo.
Dobra,
No w sumie.
bo ma działko.
A nie, będzie musiał kogoś dobić.
Wiem, że kogoś dobić właśnie. Ale jak,
No wiem. Nie teraz!
jak już zaczęliśmy, to nie opłaca się. Mam ulta.
Zabijmy się kogoś, czekaj.
Czekaj.
Co ty zrobię? Oho!
To!
Ale
Widzisz? No jeszcze dedłem, a przez Franka. Ha! Działka maksymalnie ich niszczy, widzisz? Widzisz, jak tam to działko niszczy? Czy ty serio tam do nich poszedłeś?
Ale żeby
Chłopie, i tak już to wygrałem.
Chłopie, i jakby to już się zadało.
Ty ich porobiłeś?
Co?
Widziałem przed chwilą, jak ich robiłeś.
Tu jest. Tu jest. Proszę. Już? Co myślisz?
Hmm?
Dobra. Czekaj. Do widzenia!
Do widzenia!
Bye bye. Goodbye.